Bóg ci mówi, dzisiaj nie jesteś spóźniony, nie jest za późno, jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, wszystko się rozwija. Nie obwiniaj się ani nie bądź dla siebie surowy co do tego, jak długo coś trwa. To, o co walczysz, zajmuje trochę czasu, aby się stało. Jeśli nadejdzie chwila dla witorii i glorii, po prostu bądź wdzięczny, że udało ci się tu dotrzeć. W ciągu najbliższych kilku dni otrzymasz wyraźny sygnał, że sprawy naprawdę idą na twoją korzyść. Bóg mówi, poczekaj. Co to za bezpiecznik, wyjmę twój brzemię, przyniesie wielkie błogosławieństwo. Wszystkie sytuacje życiowe są tymczasowe, więc kiedy życie jest i upewnij się, że cieszysz się nim i przyjmujesz je w pełni, a kiedy życie nie jest tak dobre, pamiętaj, że nie jest, będzie trwało wiecznie i nadejdą lepsze dni w drodze. Za chwilę przezwyciężysz coś, co cię niepokoi. W ciągu najbliższych kilku dni otrzymasz dobre wieści i będziesz mógł powiedzieć: modliłem się o to, w końcu to się dzieje naprawdę, dziękuję. Pamiętaj, że każda trudna sytuacja w życiu jest tymczasowa, tak powiedział Jezus. To powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój na tym świecie, ucisk mieli, ale bądźcie dobrej myśli, ja zwyciężyłem świat, gdy przechodzicie przez wody, a wraz z wami, kiedy przechodzicie przez rzeki, nie okryją cię, gdy przejdziesz przez ogień, nie spłoniesz, a płomień cię nie strawi. Umiłowałem cię tak, jak umiłował mnie Ojciec, pozostań w mojej miłości. Wtedy Jezus oświadczył, jestem chlebem życia, niech Bóg wielce błogosławi Twoje życie w imieniu Jezusa. Amen.